Raczej bardziej się stresuję niż na finałach F N C S, dawaj. Lecimy.
All right, let's take a look at this fifty fifty. KUBX and Kazama versus Kami and Paco. Jesus. Oh! Kazama!
Jeden K P! Dead!
No.
Mamy ich! Mamy! Mamy Kazik! Kami się na mnie zdenerwował. Czajcie, że Kami się zdenerwował to, że mu poleciałem na splita. Kamiemu lata...
No ale się dziwisz, stary? Się z nim znasz, no to nie powinieneś mu tym bardziej jeszcze takiego czegoś robić.
Kami, ty grasz z Paco Noble? Kazama, kontestujemy się albo z Double albo z Kamim. Kogo wybier wybierasz? Kusi mnie, kusi mnie. Kazik, kontestujemy się na Kamiego? Dobra, kurna. Kami, widzimy się na Kubik Splicie, mordeczko. Widzimy się na Kubik Splicie. Ja już tutaj piszę do odrob mapkę do Purchawy, także spokojnie. A Kami już się na mnie zdenerwował. Czajcie, że Kami się zdenerwował to, że mu poleciałem na splita. Kamiemu lata...
No ale się dziwisz, stary?
No co? Dzieciaki mu codziennie latają jakieś. A ja raz polecę, żeby się pokontestować.
Ale ty, no ale ty właśnie masz pokazać, stary, że nie jesteś dzieciakiem ten, tylko wiesz, no nie wiem, no
A co, Kazimierz?
się z nim znasz, no to nie powinieneś mu tym bardziej jeszcze takiego czegoś robić, no nie, ale dobra.
A co jeżeli bym latał na tego splita? Ogólnie w turniejach też.
Ale nie latasz, on o tym dobrze wie, każdy o tym wie, wszyscy o tym wiemy, stary. Powinniśmy lecieć, nie wiem, albo kino, albo do, do prawej.
Na kino, na kino, na kino, nie? Tak, Kamiemu jeden noble, jak się z nim skontestuję, nic nie zrobią w życiu. Dobra, Kazik, ja idę do ubikacji, bo tu, chłopie, emocje sięgają zenitu. Wie, lepsze, gorsze niż... Raczej bardziej się stresuję niż na finałach F N C S. Dawaj, lecimy. Ready up, dobrze.
No dobra, ready, ready.
Lecimy, kurna, Kazimierz! Po złoto, po złoto! Nie, bardziej na lewo chyba. Bardziej na lewo, Kazik. Bardziej gdzieś może tutaj.
To nie wiem, zaznaczaj, stary.
Na oko też rób landingi. Wyskoczył, wyskoczyli tak jak ja. Więc mam idealne, to jest full fifty fifty.
All right, let's take a look at this fifty fifty. KUBX and Kazama versus Kami and Paco. Jesus.
Mam najlepszy landing, dosłownie, mam najlepszy landing, co dropowałem ich dwóch. Na... O kurna, dobra, podobny jednak jest. Ale on chyba na górę nie doleci.
Ja też.
Ja mam taki sam jak Kami albo Paco. Do góry nic nie ma, lecę na drugą stronę, jak co?
Ja też lecę na drugą stronę.
O kurna, M-kę miał na dole.
Well, I, I think this one might already be over.
Ale odpałem. My bad, Kazik, my bad.
Dobra, spokojnie.
Nie, zapomniałem, że bronie tam są na dole. Pompa. Aj, ja odwaliłem, my bad, Kazik.
No ich jest dwóch już.
Uh, Kami and Paco will win this spawn fight. Let's go over towards...
Ale oni nawet nie ryzykowali, stary.
Kurna ma... Nie, ja odwaliłem, wiesz czemu? Bo na górze myślałem, że nie ma broni, wylądowałem na pompie, a tam zapomniałem, że bronie też są na dole. Ja odwaliłem w tym momencie, ja odwaliłem.
Dobra, damy radę, Kazik. Jak będą mieli lepsze na lewo, leć na prawo najwyżej. Zobaczymy, damy radę. Ten twój gdzieś będzie, gdzieś tutaj, będzie lepszy mu. Ja się nawet stresuję, chłopie, ja też się stresuję. Dobra, ja mam na prawo zajebisty. Oni mają, chłopie, zautropowaliśmy ich, mamy wyższe, mamy wyższe, ale spokojnie, oni będą mieli ich pewnie niższe. To w razie czego lecimy na subtraki i ich walimy, oni mają na lewo chyba lepsze, ta. To lecimy prawo, lecimy prawo, oni nic po lewo nie mają.
Nie mam tu broni.
Dawaj, lecimy tutaj, no. Ja od razu biorę hamera. Bierz i taguj ich. Beczki od razu, beczki od razu dawaj. Oni na dół polecieli, szybko beczki.
Okej.
Jest skrzynka, dawaj, niszcz. Mam pompę, mam pompę. Dawaj, tu jest spesze jeszcze polecę.
Nice.
Musimy ich szybko podjechać, bo oni nie mogą beczy walnąć. Walę spesze i ich walimy.
Rzucaj. Czekaj, bo dostałem.
Masz biga.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Masz biga, masz biga. I do góry. Nie da się wyjść tędy. Podjeżdża sześćdziesiąt!
Oh my god, phase up, Kami. Holy shit. Okay, KUBX can get pumped for a lot.
On mnie taguje, chłopie, tego. Rzucam spesze.
Na blisko.
W górę niszczy. Dead, dead!
No dobra mi. Nice.
Oh. Holy shit. What a shot, man. I think he just one forty them with the, uh, with the Ranger shotgun there. Uh-oh. Full piece? Oh my god. Oh no. KUBX has sniffed the wall there with a full piece and the Paco mechanics go crazy.
Nie mogę zedytować. Kurna mać! Nie! Ale prawie zabrakło. Nie wiedziałem, jak tam na górę wejść. Ajajaj. Ja pierdzielę, ale Kami dead był. No zabrakło, zabrakło.
No dobra, ale kurde, no nie wiem, ja nie znam tej miejscówy w ogóle, a my tu latamy, stary.
No bo chłopie, ty jesteś tragiczny, po co ja ciebie brałem?
Ale ziomek, normalny byś wybrał kino, mówiłem, a ty bierzesz Kami Splita tutaj.
Żartuję. Ale no kontestujemy się z Kamim, for fun po prostu, no. Droga obok drzewa, kurna! Chłopie, leć na oko.
Dobra.
Gdzieś tutaj będzie. Dobra, zrobimy ich na tym nawet landingu. Ta, tak jak oni wykręciłem, ale mnie zblokowali! C-wordziki pieprzone! Na oko, chłopie, taki sam zrobiłem. Dobra, oni, oni...
Zobacz mój stary, zobacz mój.
Nie wiem, ale chłopie, oni mają lepsze na lewo. Musimy na prawo, na prawo, full prawo. Oni mają A R-ki, wszystko.
On ma tą pompę tylko.
Ta, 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 ta. Wziąłeś kałacha?
Leży.
Nice, zajebiście. Czekaj na mnie, Kazimierz.
Oh!
Kazama! It's kind of crazy with it, low-key, though.
Ej, on, on ma white'a dużego.
Bracio?
Chyba sześćdziesiąt white, nie pamiętam. Zeskakuje na dół, tyrolką leci. Zostawił kumpla. Żeby nie podnosił.
No dawaj info.
No, no, wal, wal go tam, stary.
Gdzie jest?
No jak podniesie, no tam na dru-, na ty... O, pa, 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 nie ma kumpla, nice. U góry ma kumpla, będzie podnosił. Wygrasz to. To jest free.
O kurna. Ja pier... jak zbałem! No macy chciałem podnieść!
Full piece? Oh! Oh no, KUBX.
Ja go odwaliłem, chłopie, jak jestem blady!
dwadzieścia H P, prawie ich zabiłem we dwóch.
Ale on miał fulla, on miał fulla, on miał sto pięćdziesiąt, jak mnie zabił chyba.
dwadzieścia H P mu zostało, prawie ich porobiłem sam. A ty co żeś zrobił?
Ale odwaliłem, ale odwaliłem.
Nic żeś nie zrobił, stary. Ja, ale
No bo ja na dół poleciałem, ty miałeś full pięćdziesiąt pięćdziesiąt, okaha. Ale odwaliłem.
nie mogę, stary.
Ale ja maca nie miałem.
Ja ich prawie...
I nie wiedziałem, że on myślałem, że od góry się edytuje, ale odwaliłem.
dwadzieścia H P drugiemu zostało, stary.
Ale on miał fulla, rozumiesz? On miał sto pięćdziesiąt albo fulla miał.
Ja zadropowałem. Na mnie miał dwadzieścia H P!
Ale...
Na mnie.
Ale czy ty mnie słyszysz, że ten ostatni?
No to czemu od razu go nie waliłeś, stary?
Co?
Tylko po, podążysz po jakichś tych... Mówię, że dostał white dużo, sześćdziesiąt co najmniej.
No ale no to od razu poszedłem. Raczej rzeka? Nie, to nie jest na rzekę. Chociaż może, kurna. Dobra, lecimy na prawo w razie czego. Ty, postać mi nie skacze. No co to jest? Już przez to kontest przegrywamy prawie. A oni od rzeki robią, oni od rzeki robią. Musimy na prawo, Kazik, musimy na prawo. Oni mają od lewej lepsze.
No lecę na prawo, lecę. Na górę.
Chociaż może... Nie, mają lepsze, mają lepsze. Oni beczkę tam mają jak co w środku.
Mam pompę.
Ja mam do góry demarkę.
Mam dwie pompy, stary.
siedemdziesiąt white! jeden H P jeden ma.
Nice.
Obici oni są. Bierz tam itemy, szybko. Beczkę mam.
Pij mini.
Ja walę beczkę do góry.
Chcesz pompę, czy nie?
Ta.
Tak?
Oni beczki walą, ta.
Dobra. Lecę do ciebie.
Szybko, szybko, Kazik.
Chodź, spleszę mam.
Oni mają full kewa.
Musimy uważać, bo wyjdą na nas, chodź. Musimy zejść. Bo wyjdą, wyjdą, chodź.
Nie, na spokojnie.
Chodź, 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 chodź. czterdzieści?
Plecy idą. jeden H P! jeden H P, Pako!
Nice.
A jestem na plecach. jeden H P, dead, dead, dead!
Nice.
Dawaj do mnie. siedemdziesiąt.
Idę, czekaj.
Jestem box. jeden H P! Dead!
Nice.
Mamy ich! Mamy! Mamy, Kazik! Mamy to!
No mamy.
Zwycięstwo! Ale porobieni, chopie! Łatwiutko z nimi.
Gdyby, gdybym ci nie powiedział, żeby zejść, to jestem pewien, żebyśmy zginęli.
Kurna mać. Jeden na dwa, Kazik, jeden na dwa. Porobieni, porobieni.
Oni w pewnym momencie, oni w pewnym momencie by się wspięli i ty byś nie wiedział, stary, co się dzieje.
Mówiłem, mówimy, ale oni są słabi.
Jestem pewien, że gdybym nie powiedział, żeby zejść, to ten.
Lutujemy. Dobra. O, ale się wydarłem aż, chłopie, żeby sąsiedzi nie przyszli.
To byśmy zginęli, stary, nie?
O, ale żeby sąsiedzi, chłopie, nie przyszli, nie?
Bije nas ktoś z górki?
Dobra, ja lecę już na domek, ja lecę już na domek.
Demer? Ja nawet nie wiem, jak tu się lutuje, stary. Musisz mi powiedzieć, co i jak.
Oni z górki już tagują, no. Siedzi. Jeden fight jest wygrany już. Dzisiejszy cel, chłopie, wygraliśmy.
Nice.
No i siwo, no i siwo. I wygrywamy jeszcze raz z nimi, nie? Oh shit, here we go again. Pamiętam, na ten landing ostatnio przegraliśmy, bo ja zwaliłem, że do góry poleciałem. Teraz damy radę.
Nie wiem. Lecą, lecą. Mają lepsze.
Ty, jakie oni landingi jakie zrobili! Lewo zajmujemy. Biorę hammera. O kurna. Dead jeden.
Nice.
Na mnie jest, na mnie jest. Dead jestem, jeden na jeden, masz jeden na jeden, Kazik. Lecz się, lecz się, on ma pompę i hammera tylko.
Mhm.
Kurna. Na spokojnie, na spokojnie. Oni mogą się rezować.
A, nie dobiłeś.
Nie dobiłem, nie dobiłem. Weź rzucić sobie.
A gdzie tamten?
No do góry są na tym drugim, na tym drugim. Dawaj, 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 skłacha.
No tego drugiego u góry zabiłeś?
Pompę tu weź, pompę na...
Znaczy na tym drugim?
Dobra, git jest, git jest. Dasz radę, Kazik. On do góry jest. A, zrezowali się. Kurna.
Tak szybko się zrezowali. Ja walę.
Jakbyś był na mnie, byśmy go zabili. On miał pompę tylko i sto tego, no trudno. Ale mało zabrakło. Ale tak szczerze, Kami Split ogólnie to nie jest fajne. Fajną miejscową. Ale na konteście, widzowie, przynajmniej cel spełniony na dzisiaj, czyli jedna runda wygrać. Ja nie umiem, powiem szczerze, Kamiego Splita w ogóle latać. A jedną rundę wygraliśmy, więc git.